Witam moich rodaków. Chciałem się podzielić dzisiaj taką refleksją po publicznym różańcu za grzech aborcji, który odbył się dzisiaj w Lubinie koło Cuprum Areny o godzinie dwunastej trzydzieści. Więc mogę powiedzieć tak, że to naprawdę jest no nieciekawa moja recenzja, ale co zrobić? Był tak wielki atak na obrońców życia, szczególnie przez, przez nasze polskie kobiety. Ja byłem obrzucony y, największym błotem przez panią dyrektor Cuprum Areny i wielu innych kobiet. Po prostu jest coś strasznego. No ale trzeba błogosławić tym wszystkim, którzy, prawda, błądzą w swoim życiu i trzeba się modlić za nich. No i później została wezwana policja, ale to wszystko jest legalnie. To było zgłoszone w Urzędzie Wojewódzkim w Wrocławiu i to było legalne, ale strasznie przeszkadzało wszystkim. Ale to jest tak, trzeba powiedzieć, że trzeba używać, uprawiać seks, mordować dzieci, nie ponosić żadnych konsekwencji. I to jest, to jest smutne, ale, ale no taka jest rzeczywistość, niestety. Co zrobić? Ale odmówiliśmy cały różaniec i milicja lubińska tam coś rozmawiała z tym szefem, ale to wszystko jest legalnie oczywiście zgłoszone, ale ci stójkowi i dyrektor yy, Cuprum Areny mówiła, że to jest ich obiekt i nie, i nie można tam, prawda, <laughs> nic, nic organizować, ale, ale to, to nie jest prawdą. Także no jest to naprawdę smutne i tutaj y, policjant próbował jeszcze wyłudzić ode mnie, y, wylegitymować próbował mnie, ale zapytałem, na jakiej podstawie prawnej. Proszę podać podstawę prawną. I odszedł. Mówię, ja podaję już koledze, powiedziałem. Odszedł ode mnie i, i na tym się skończyło, nie? Także później pozwijaliśmy manele po różańcu i, i odjechaliśmy z tamtego miejsca. No, jest to naprawdę <laughs> no, no, smutne, ale co zrobić? Diabeł ma swoich posłańców.
Jeden chłopak tylko był, który y, poparł naszą akcję. A ja odpowiedziałem wszystkim tym, którzy popierają mordowanie dzieci, tym kobietom, że Pan Bóg jest dawcą życia i nie wolno nikomu zabierać. Pan Bóg decyduje, kto będzie żył, a kto, kto umrze i tak dalej. Także nikt poza tym nie ma, nie ma prawa. Ale no, byli natarczywi ludzie i dokuczali, no mówię, obrzucali mnie obelgami różnymi takimi, że jeszcze w życiu nie słyszałem. Ale co zrobić? Trzeba, błogosławię wszystkim, którzy przeszkadzali w modlitwie i niech Pan Bóg wszystkim błogosławi. Szczęść Boże wszystkim Polakom i wielkiej Polsce, bo Polska jest wielka i będzie jeszcze większa. Szczęść Boże!